Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień. Przekazujemy czternaście nowoczesnych ambulansów. Bardzo się cieszymy, że jako Urząd Wojewódzki możemy wspierać nasze pogotowie wojewódzkie. To ważny dzień ze względu też na bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Myślę, że te czternaście najnowocześniejszych ambulansów pomoże nieraz uratować czyjeś życie, pomoże nieraz szybko przetransportować kogoś, kogo życie będzie zagrożone. Możemy tylko powiedzieć, mogę tylko powiedzieć, że będziemy nadal wspierać, będziemy chcieli całą naszą flotę w pogotowiu wojewódzkim wymienić. Będziemy także wspierać inne pogotowia, bo część samochodów, które dziś przekażemy, to te, które dzisiaj używamy i które dzisiaj będą zamienione, przekażemy do innych potrzebujących pogotowiów czy innych szpitali, więc to jest naprawdę szczególny dzień nie tylko dla nas, ale dla całej służby zdrowia w województwie śląskim. I bardzo się cieszymy, że ta flota dzisiaj wyrusza w teren i będzie pomagać mieszkańcom.
Dzisiaj mamy czternaście ambulansów w pełni wyposażonych. Każdy z nich to jeżdżący O J O M na kółkach. Każdy z nich to prawie milion złotych wartości. Tyle kosztuje nowy ambulans w tej chwili w pełni wyposażony. Dzisiaj pojadą na stację. Zostanie przełożony jednorazowy sprzęt, czyli igły, strzykawki, gaziki, leki, a cały inny sprzęt w tej karetce już jest nowy. Myślę, że możemy się pochwalić jako województwo śląskie i tu ukłony w kierunku marszałka Saługi, ale również marszałka Sabata.
Moi drodzy, dzięki za oglądanie. Chcecie więcej? To macie. No i pamiętajcie o subskrypcji.